Cześć, witam Was bardzo serdecznie po tej stronie ice dudi. Chciałbym Wam pokazać grę Armored Warfare, bardzo podobną do gry World of Tank, dosyć nową grę, kilka miesięcy jest na rynku. Jest na razie niezbyt wiele czołgów, chociaż czołgi są nowsze niż World of Tank, od takich lat pięćdziesiątych do chyba najnowszych czołgów, jakie są dostępne. Chciałbym Wam pokazać tryb P V E, gdzie mamy do rozegrania taką misję z komputerem. W misji musimy różnie obronić, zdobyć jakąś fabrykę, pokon-, odbić jakiś samolot, różne takie dosyć ciekawe misje, dosyć dużo strzelania. Przeciwnik na początek jest łatwy, ponieważ jest to komputer. Na razie gram czołgami do drugiego tieru, ponieważ nie mam ściągniętej jeszcze pełnej wersji. Ściąga się, ściągając cztery, niecałe pięć gigabajtów mamy dostęp do kilku podstawowych czołgów, kilku map. Możemy spróbować, czy nam się spodoba. Nie musimy ściągać całej wielkiej gry, która zajmuje no, na początek dwadzieścia pięć giga. Dobra. Y, mamy tutaj pierwszą misję. Zobaczcie, czy Wam się podoba. Pięciu graczy na kilku, kilkunastu graczy komputerowych. Posłuchajmy, jakie mamy cele misji.
Niebieska kompania wyeliminowana. Zajęcie portu należy teraz do ciebie. Czarna kompanio, czekajcie na nowe informacje. Nasza jednostka lotnicza jest w drodze, aby zniszczyć kontrabandę kartelu. Wywiad podejrzewa, że przemycane towary ukryto w dostawach pomocy humanitarnej. Zobacz, czy dasz radę je odnaleźć, zanim wszystko zostanie zrównane z ziemią.
O, nie trafiłem. Cofajmy się troszkę. Koledzy powinni trochę pomóc. No, dobra. Jest kolejny. Dosyć słaby przeciwnik. Udało nam się. Jedziemy dalej. Podjedziemy tu pod górkę. Za nami są... Oj, niedobrze. Przycelujemy. Jest nasz. Dobra, kolejni. O, rykoszet, nie. Tak, krytyczne gąsienice. No, nie jest zbyt duża penetracja. Penetracji może ma to działo, ale nie zbyt dużo obrażenia. Jest nasz kolejny.
Jeszcze jeden strzał.
Identyfikuj.
Przybliżymy. O! Nie trafiłem. I ktoś do nas z tyłu strzela.
Identyfikuj.
Nie, z tyłu, z prawej strony. Dobra. Zajmiemy się nim. Oj, dostaliśmy porządnie. Dobra, wycofajmy się.
Wygląda na to, że to nasz. Dalej.
Jest, kolega przyjął na pomoc. Raz dostał, dobra. Jedziemy dalej. Przycelujemy. Poszło. Na pewno kolega go zniszczy. Udało się. Jedziemy dalej. Mamy pięć minut. Jeżeli nam się nie uda przejąć, to przegramy. Jeżeli nam się uda przejąć port, to wygramy. Dobra, skręcamy w lewo. Udało się. Kolejny nasz. Jedziemy tu do góry. A, zapomniałem, mam jeszcze kilka dodatkowych celów. Tutaj znaczy, trzeba oznaczyć składy wroga. Różne misje zależy, w różnych misjach są różne cele. Na razie przy tej podstawowej instalacji mam dostęp do trzech misji. O, samochodu się nie da zniszczyć. Tutaj oznaczymy cel. Pojedziemy na lewą flankę.
Kontrabanda. Dobra robota. Zniszczymy tego tutaj.
No niestety. Oni są za składem. On też jest za składem.
Będziemy oznaczyć jeszcze jedną kontrabandę. Tam sobie koledzy nawet dobrze radzą. Na razie nikogo nie widzę. Tutaj mamy kontrabandę.
Kontrabanda. Dobra robota. Niszczymy tego tutaj. Identyfikuj.
Jest. Jeszcze jeden strzał i będzie nasz. Ładowniczy coś tam, nie usłyszę. No, mam nadzieję, że koledzy pojadą przyjmować bazę, bo inaczej przegramy.
Jesteś prawie na miejscu. Helikoptery wsparcia są w drodze. Identyfikuj cel. Ładowniczy B O B.
O. Jeszcze raz.
Ład...
O, o, aha. Dobra, przełączamy na ten rodzaj pocisków.
Ład...
Udało się, jeszcze raz. Dobra, kolega jest nasz. Objeżdżamy. I musimy się spodziewać przeciwnika.
Identyfikuj.
Jest, powinniśmy go zniszczyć.
Kontrabanda.
Chociaż może się nie udać.
Misja zakończona. Dobra robota.
Udało się.
Kontrolujemy doki i statki kartelu. Posortowanie towaru z przemytu zajmie co prawda trochę czasu, ale ty zrobiłeś już, co do ciebie należało. Ciesz się z wypłaty.
Tak jak mówię, gra jest fajna, troszkę inna niż czołgi. Warto spróbować. Nie trzeba dużo pobierać. Na wymagania nie są specjalnie duże. Ja gram no, w najwyższych detalach, jak są dostępne. W sześćdziesięciu klatkach i dosyć trzymają się te klatki. Ale myślę, że Wam też się uda zagrać. Wymagania minimalne nie są specjalnie duże, więc zapraszam. Fajna gra, ciekawa, inna niż czołgi. Spróbujcie. No nic, dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.